W rok 2014 Iveco zgodnie z tradycją wjechało po bezdrożach rajdu Dakar. No i było to bardzo udane wejście, bo jadący modelem Powerstar Team De Rooy 2014 ukończył ten morderczy wyścig na drugiej pozycji. Z kolei Daily dowodziło swojej dzielności w Afryce, skąd na początku roku nadeszła wiadomość od grupy przewoźników z RPA, donoszących, że pozostające w ich dyspozycji 30 aut z napędem 4x4 osiągnęło przebiegi przekraczające 1 000 000 kilometrów. Wiosną pojawiła się bezpłatna aplikacja My Iveco, dzięki której użytkownicy włoskich pojazdów mogą uzyskać informacje o produktach i dotrzeć do szeregu przydatnych usług za pomocą smartfonów i tabletów. W czerwcu na międzynarodowym pokazie prasowym oficjalnie przedstawiono nową, trzecią generację Iveco Daily. Niemal prosto z tej prezentacji samochody ruszyły w trasę nazwaną Iveco Daily Roadshow. W Polsce ten objazd trwał do sierpnia. Kawalkada aut w różnych wersjach odwiedziła 29 lokalizacji w 22 miastach, goszcząc w siedzibach autoryzowanych dealerów marki oraz w naturalnym dla dostawczaka otoczeniu, jak na przykład giełdy owocowo-warzywne. Wreszcie wczesną jesienią przyszedł czas wystawy IAA w Hanowerze. Jej bezapelacyjnym bohaterem było nowe Daily, ogłoszone tutaj międzynarodowym pojazdem dostawczym roku 2015. Podkreślić wypada, że trzecia generacja tego modelu ma 80% nowych lub zmienionych komponentów i jest dobrze przemyślanym kompromisem między tradycją a innowacjami. Tuż obok można było poznać wizję przyszłości pod postacią studyjnego modelu Iveco Vision. Producent pokazał też na IAA Stralisa z pakietem nowych rozwiązań, jak na przykład zmieniony system zarządzania silnikiem czy układ EcoRoll. Była też nowa Astra z 560-konnym silnikiem, nawiązujące do sukcesu na Dakarze trackery oraz Eurocargo i cała gama autobusów.
Nowości z Hanoweru postanowiono szybko przedstawić użytkownikom. Zorganizowano więc w Polsce cykl Tech Lab pod hasłem Oszczędzać nigdy nie było tak łatwo, który pod koniec roku zawitał w siedzibach autoryzowanych dealerów marki, między innymi w firmach CTC, Siltrak, Transpos, Unitrak i Europol. Zaproszonym tam przewoźnikom udostępniono kilka pojazdów: Stralisa, Eurocargo i Trackera. Każdym z nich można było odbyć jazdę testową, a podczas warsztatów największy nacisk kładziono na całkowite koszty posiadania i użytkowania pojazdu. Do ich redukcji w przypadku pojazdów używanych może przyczynić się specjalna gwarancja wprowadzona przez Iveco w ramach programu Used Plus Premium. Ubiegły rok stał w Iveco pod znakiem nowego Daily, które z pewnością zasługuje na sztandarową pozycję także w bieżącym. Ma jednak na własnym podwórku niezwykle trudnego rywala, jakim jest Stralis. I choć to pojazdy z przeciwnych krańców skali wagowej, i jeden, i drugi ma dość siły, aby zostać lokomotywą ciągnącą sprzedaż.